Na początku XX wieku nie było bardziej kosmopolitycznego miasta niż Paryż. Nad Sekwanę ściągali adepci sztuki z licznych krajów europejskich, a nawet ze Stanów Zjednoczonych czy Japonii. Chcieli się cieszyć swobodą tworzenia i dostępem do liberalnej edukacji artystycznej. Pragnęli oglądać przepastne zbiory Luwru, lecz również współtworzyć najważniejsze, awangardowe rebelie w świecie sztuki. Członkowie bohemy artystycznej końca XIX wieku żyli i tworzyli na prawym brzegu Sekwany, na wzgórzu Montmartre. W 1912 roku Pablo Picasso przeniósł swoją pracownię na lewy brzeg rzeki, przewracając geografię artystyczną Paryża do góry nogami. Odtąd Montparnasse i teren 14. dzielnicy Paryża stały się schronieniem dla międzynarodowej kolonii artystycznej nazywanej już w tym czasie École de Paris, szkołą paryską. Życie twórców koncentrowało się wokół ich pracowni, w tym słynnego La Ruche, Ula, w którym mieszkali m.in. Chagall, Modigliani i Kisling, oraz kultowych kawiarni takich jak Café du Dôme czy Café de la Rotonde. Jedną z najbarwniejszych postaci bohemy 14. dzielnicy był Mojżesz Kisling. Wizerunek awanturnika, pijaka i kobieciarza zapewnił mu przydomek księcia Montparnasse'u. Rodzinny Kraków porzucił dla Paryża w 1910 roku, gdzie za radą Józefa Pankiewicza wyjechał ze swoim przyjacielem Szymonem Mondzainem. Szybko zyskał popularność, a w czerwcu 1914 roku paryska prasa żyła pojedynkiem, który rozegrał się między Kislingiem a Leopoldem Gottliebem. Raniony w nos Kisling miał wykrzyknąć na koniec, że ich pojedynek to czwarty rozbiór Polski. Podczas I wojny światowej walczył na froncie, zaciągnąwszy się do francuskiej Legii Cudzoziemskiej. Jego malarstwo zyskało duży rozgłos w latach 20. Kisling słynął z wizerunków modelek o pięknych migdałowatych oczach, niczym z obrazów jego przyjaciela, Modiglianiego. Jego dzieła były szczególnie cenione przez koneserów zbierających nowoczesną sztukę powstającą na Montparnasse. Także i dzisiaj jego pejzaże, martwe natury i portrety z lat 20. i 30. stanowią obiekt pożądania najważniejszych kolekcjonerów.